Shabbat Shalom. Kochani, mój głos wraca do normy. Jest taki, gdyż leciutko się zaziębiłem. Używam jakieś Holsy i inne leki, i cały czas mówię, rozmawiam, w, głównie angielski, po angielsku, z różnymi ludźmi. Chcę im, jak to zwykle bywa, będąc ambasadorem Polski, kiedykolwiek jestem za granicą. Opowiedzieć jak najwięcej o naszym pięknym kraju, posłuchać ich, co oni wiedzą o naszym pięknym kraju. A większość z nich była w Polsce i bardzo szanują Polaków. Uważają nas za wspaniałych ludzi, chociaż też nie pozbawionych wad. Ale nie o tym będzie dzisiaj mowa. Tytułem transmisji jest Księga Estery, którą będę czytał z takiej malutkiej Biblii, którą biorę ze sobą. Ponieważ czytam codziennie rano i wieczorem Pismo Święte. Jesteśmy już na księdze Estery. Mamy przed, to jest niemal połowa Biblii, jak sobie zobaczycie. Niemal połowa, dlatego że to jest strona 536 z tej Biblii UBG, która ma 200, znaczy 123 księgi kończące się. Ostatnim wersetem 20 z 22 rozdziału objawienia Janowego, tak mówi ten, który zasiada, zaświadcza o tym. Zaprawdę przyjdę wkrótce. Amen. O tak, przyjdź, panie Jezu. Łaska naszego pana Jezusa Chrystusa, niech będzie z wami wszystkimi. Ale to jest końcówka, tak zwanego nowego przymierza, które się zaczyna od Ewangelii Mateusza, który jest tutaj. I Ewangelia Mateusza zaczyna Nowy Testament, a kończy Stary Testament. Księga proroka mniejszego Malachiasza. Natomiast skończyliśmy niedawno Księgi prorocze pierwsze ojców, którzy odbudowywali Izrael po niewoli 70-letniej babilońskiej, Księga Ezrasza i Księga Nehemiasza. I w, tym w tej konwencji zamyka tę konwencję Księga Estery, którą za chwileczkę przeczytam pierwszy rozdział, ale zanim przeczytam ten rozdział, a Księga Estery ma 10 rozdziałów, więc w pobliżce środy ją skończymy, przejdziemy do Księgi Hioba. Księgi, dzięki której zakochałem się w Biblii i ta miłość do Biblii i do Boga, który go znalazłem w tej Biblii, wprowadziła mnie teraz do Jerozolimy, gdzie mogę przebywać czując się jak w domu, współpracując z ludźmi dużo. Więcej o tym opowiem po powrocie. A w związku z tym, że mam wrażenie i nieodparte, że Bóg pozwolił mi poznać swoje słowo, prowadząc mnie za rękę, trzymając mnie za rękę, co kolejne świadectwo mamy tutaj teraz, dlatego że Księga Estery, którą przeczytamy przez kolejne czy do Środy, przez kolejne 5 dni, 10 rozdziałów, ona opowiada o. O genezie powstania święta Purim, które wam kilka dni temu, dwa dni temu pokazywałem w nocy, na czym polega. Więc no przypadków nie ma. Więc co jest takie znamienne tutaj, jak sobie zobaczycie, post wcześniej jest bardzo fajne zestawienie. Bible Project. Takich fajnych ludzi, którzy studiują Słowo Boże dosyć intensywnie. Nie ze wszystkim się zgadzam z ich spostrzeżeniem, ale można powrzeć, że, że te ich podsumowania, streszczenia są całkiem sensowne. Natomiast yy, wczoraj miałem przyjemność, zaszczyt, przez wczoraj uczestniczyć w wieczornej yy, takiej tutaj, to się nazywa service czyli taka jakby nie msza, bo, bo tutaj to nie jest katolicka organizacja, nie, nie, nie odprawia się tych wszystkich obrządków, to się rozmawia o Bogu, o Biblii, rozwala się Jego Słowo, studiuje się to Słowo. I dotyczyła właśnie ona genezy powstania święta Purim. Na czym to polega? Nie z takiego dziecięcego punktu widzenia, gdzie oni przez cały dzień piją alkohol i odstęp, są odstępcami nieco od Słowa Bożego, bo nawet nie wiedzą skąd się to święto bierze, ale z ludźmi, którzy tutaj na Uniwersytecie Hebrajskim studiują właśnie Biblię, Torę, Prawo Mojżeszowe, księgi historyczne bardzo intensywnie po hebrajsku, bo. Na tym polega studiowanie w hebrajskiej uczelni. Zresztą nie byle jakiej, bo to jest, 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 jest wyjątkowa szkoła, uczelnia. Więc czegoś się dowiedziałem, to zaraz przeczytam Wam pierwszy rozdział Księgi Estery. Na głos tutaj, przepraszam za mój głos, ale co ciekawe mamy tutaj króla Azwerusa. Jest to wielki król, o którym zaraz Wam przeczytam, król Persów i Medów i władający 120 prowincjami, czyli wyobraźcie sobie króla, który ma pod sobą 120 królów i on zorganizował bardzo wielką imprezę i to jest początek tej historii, kiedy on upity i dumny ze wszystkiego co ma, będąc pod wpływem wrażenia, które się udzieliło jego gościom, zrobił coś czego nie powinien zrobić. Otóż zaprosił swoją żonę na to, żeby przyszła na imprezę mężczyzn i nie dowiecie się tego z Biblii, nie macie prawa tego dowiedzieć z Biblii, ale jak ktoś studiuje równoległe pisma, jak wyglądało perskie życie i medów yy, kultura, wiedziałby ten ktoś, że kobiety organizowały imprezy osobno, a mężczyźni osobno. I jedynymi kobietami, które Towarzyszyły mężczyznom podczas ich biesiad i imprez, były to, to kobiety do rozrywki, szeroko rozumianej. Więc żadna żona, żadna królowa nie mogłaby wyrazić zgody, w ogóle nie powinna być zaproszona na tego typu imprezę, gdyż żadna kobieta szanująca się nie chciałaby współ uczestniczyć w biesiadach, gdzie chodzą japońsko-antagonia czy alegoria czy, czy porównanie, to są gejsze. Rozumiecie, o co chodzi mniej więcej, nie? Więc zabieram się za czytanie. Mamy w tym momencie yy, nagrania. Powinno się zamknąć w 10 minutach. Słuchajcie, bo jest ultra ciekawa yy, opowieść. Czytam z Księgi Estery, z Księgi UBG, z Biblii, yy, rozdział pierwszy. I stało się za dni Azwerusa, tego Azwerusa, który królował od Indii aż do Etiopii, nad 127 siedmioma prowincjami, że w tych dniach, gdy król Azwerus zasiadał na tronie swego królestwa w Pałacu Suza, w trzecim roku swego panowania wyprawił u siebie ucztę dla wszystkich swoich książąt i sług. Stawili się przed nim dowódcy Persów i Medów oraz dostojnicy i książęta prowincji wszystkich. Potężna impreza. I pokazywał bogactwa i chwałę swojego królestwa oraz wspaniałość swego majestatu przez wiele dni. Mianowicie przez 180 dni. Pół roku imprezy non-stop. Ze wszystkimi. Wyobraźcie sobie. A po upływie tych dni król wyprawił... Ucztę dla wszystkich ludzi znajdujących się w Pałacu Suza od największego aż do najmniejszego przez 7 dni na dziedzińcu w ogrodzie Pałacu Króla. Czyli dla wszystkich pospólstw, wszyscy wchodzili już, nie tylko pół roku balował z książętami, ale potem jeszcze dla wszystkich zrobił przez 7 dni i, y, After Party. Czytam dalej wisiały w nim białe, zielone i błękitne tkaniny, przymocowane sznurami z bisioru i purpury do srebrnych pierścieni na słupach z marmuru. Złote i srebrne łoża stały na posadce z kryształu i marmuru z białego i czarnego marmuru. Wyobraźcie ten przepych. A napój podawano w złotych naczyniach Każde z naczyń było zaś inne, a wina królewskiego było pod dostatkiem tak, jak przystało na króla. A napój, napój podawano w złotych naczyniach, a to już było, przepraszam, ale do picia według polecenia nikt nikogo nie przymuszał. Tak bowiem rozkazał król wszystkim zarządcom swego domu, aby czynili według woli każdego. Nad siedem dni wszyscy czuli się jak królowie. Piękny, piękny gest. A na... A dobra. Tak. Każdego. Królowa Waszti także wyprawiała ucztę dla kobiet w domu, w domu królewskim, który należał do króla Azwerusa. A dnia siódmego, kiedy serce króla rozweseliło się winem, rozkazał on mechumanie, bizzecie, harbonie, bikcie, a Bagcie, Zetarowi i Karkasowi, siedmiu eunuchom, którzy służyli przy królu Azwerusie, eunuch to ten, co ma obcięte, żeby nie był męski wystarczająco, aby przyprowadzili oni przed oblicze króla Królową Waszti w koronie królewskiej, chcąc pokazać ludowi i książętom jej piękność, była bowiem bardzo piękna. Hm. Ale królowa Waszti odmówiła przyjścia na rozkaz króla, przekazanych przez eunuchów. Król więc bardzo się rozgniewał, a gniew w nim zapłonął. Kiedy król zapytał mędrców, obeznanych z czasami, gdyż taki był zwyczaj, aby sprawy królewskie przedkładać wszystkim znawcom prawa i sądu. A jego najbliższymi byli Karszena, Szetar, Admata, Tarsisz, Meres, Mersena i Mekunan siedmiu książąt perskich i medyjskich, którzy Oglądali oblicze króla i zajmowali pierwsze miejsce w królestwie. Rada Nadzorcza. Co według prawa należy czynić królową Waszty za to, że nie wykonała rozkazu króla zwerusa przekazanego przez eunuchów przez siedem dni na dziedzińcu w ogrodzie pałacu króla. te sorry, eunuchów. Nie wskazujcie. Karty mi przeskoczyły. Wtedy. Memukan odpowiedział przed królem i książętami. Królowa Waszti wystąpiła nie tylko przeciw samemu królowi, ale przeciw wszystkim książętom i wszystkim ludom, które żyją we wszystkich prowincjach króla Azwerusa. 127. Prowincji królestwa. Kiedy bowiem postępek królowej rozniesie się wśród wszystkich kobiet, zgardzą one swoimi mężami w swoich oczach i powiedzą król Azwerus rozkazał przyprowadzić królową Vashti przed swoje oblicze, a ona nie przyszła. Precedens niebezpieczny. To już moje słowa. Czytam dalej. Jeszcze dzisiaj księżniczki perskie i medyjskie, które słyszą o postępku królowej, będą mówiły to samo wszystkim książętom króla, a będzie wiele pogardy i gniewu. Dlatego więc jeśli król uzna to za słuszne, niech wyjdzie od króla wyrok i niech będzie wpisany do prawa perskich i medyjskich, które są nieodwołalne, że Waszti nie przyjdzie już przed oblicze króla Azwerusa, a jej godność królewską niech król da innej, lepszej od niej. A gdy ten wyrok wydany przez króla będzie ogłoszony w całym jego królestwie, a jest ono wielkie, wtedy wszystkie żony okażą szacunek swoim mężom, od wielkiego aż do małego. Ta rada podobała się królowi i książętom, i król uczynił, według rady, memukana i rozesłał listy do wszystkich prowincji królewskich, każ do każdej prowincji, napisane jej własnym pismem. I do każdego ludu i jego, w jego języku. 127. Każdy, aby każdy mężczyzna był panem w swoim domu, a ogłoszono to w języku każdego narodu. Fajne? Fajne, Biblia jest fajna. Naprawdę. Jutro czytam, Dzisiaj wieczorem, rozdział drugi. Zapinamy pasy. Biblia, hasztag na dzień dobrym, hasztag Biblia na dobranoc. Czytajcie ze mną. To, co się tutaj dzieje, bo Księga Estery jest niezwykła, co sobie możecie przesłuchać podczas, przeglądając, przeskrolując. Na górze mam podsumowanie Bible Project. W środę, po skończeniu Księgi Estery, która spowodowała tą wielkie, siedmiodniowe święto Purim, które się dzieje w Izraelu, które widzieliśmy przez kawałek, przechodzimy do Księgi Hioba. To jest dopiero Księga. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam wszystkich, przepraszam, nie czytałem komentarzy i do zobaczenia. Idę do pracy. Hej!